Nie wiem, co to ma być, nie wiem, o czym ma być, ale wiem, do czego zmierzam. Mam nadzieję, że to mi pomoże w tym, co chcę robić. Zacznę od pokazania WOŚP-u w Płocku. Nie było tak jak w Rumi, ale też był ogień, też był ogień. Był spacer, byli alpiniści. No ale co, resztę to już zobaczycie sobie. To mula jakieś te do vloga. Jak zacząć?
Po prostu naciśnij start.
Dzień dobry widzowie, witamy na 32. Finale WOŚP. Szymon robi jakieś artystyczne zdjęcie.
Dzień dobry. Tak, bo próbuję znaleźć, wiadomo, że artystyczne to musi być czarno-białe, także o jest.
Obiekt, który jest fotografowany.
Proszę. Dobra, co? Takie reporterka typowa. Co tam?
Wielkomiejski szum, natłok wrażeń. Szukam znaku, który się okaże drogowskazem. Tym razem nie sięgam do książek, gazet, mam przeczucie. Muszę uciec w uczucie.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Byli takie święte miejsce.
Nie ma wolnej ręki.
No tu kolega przerwał nagrywanie, ale zrobiłem siłownię przed WOŚP-em, także jestem naładowany pozytywną energią. Kawusi zaraz się jeszcze napiję, to wtedy jeszcze będę bardziej rozmowny. Przemek mnie uprzedził, że nie będzie w jego vlogach bluźnierstw, także postaram się nie używać po prostu wulgarnych słów i wypowiadać się kulturalnie i wyraźnie przede wszystkim. Próbuję jeszcze coś powiedzieć prosto, bo zauważyłem, że mi leci morda w prawą stronę.
Ogromne, ogromne podziękowania i ogromne serce od nas do Was. Ogromne brawa. To dzięki Wam w Płocku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już od 32 lat. A teraz, kochani, zapraszamy taki symbol naszego Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Płocku.
Pozdrawiam wszystkich i subujcie, lajkujcie ten. A, dobra, nieważne.
Może kiedyś będzie coś ciekawego.
First step, the most important. Przedstawiam wam mojego kolegę nowego.
A jak się nazywa, bo ja nie pamiętam.
Nie pamiętam też.
Daj buzi do kamery.